Nazywam się Maria Basza. Jestem dziennikarką Kuriera Galicyjskiego. Mieszkam we Lwowie. Zapraszam do wysłuchania cyklu podcastów pod tytułem Witryna literacka, który przybliży Państwu wiersze związane z dawnymi Kresami Rzeczypospolitej. Wyszły one spod pióra poetów zamiłowanych w tej ziemi. Utwory powstały zarówno przed drugą wojną światową, tak i w czasach obecnych. Tadeusz Śliwiak, lata życia tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Urodzony we Lwowie, poeta, autor licznych zbiorów wierszy, w tym również adresowanych do dzieci. Związany także ze środowiskiem teatralnym Krakowa, gdzie mieszkał od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Pracował w telewizji polskiej i redakcjach czasopism. W wierszach Śliwiaka pojawiały się liczne reminiscencje autobiograficzne, w tym również obrazy rodzinnego Lwowa. Topografia cienia. Zagubione jak biała rękawiczka w śniegu, razem z ciepłem ręki, która ją nosiła, miasto pomniejszone o odległą pamięć, do trzydziestu ulic jednego placu, gdzie sprzedawano wszystko, co można zrobić z żelaza i drzewa, z gliny, szkła i ze skóry, gdzie targowano konie o wszystkich odcieniach wiatru, gdzie kamienna studnia cuciła miejskie kwiaty na wszystkie okoliczności życia i śmierci. Miasto, pod którym chodził dzwonnik, nim zrobił dziurę w niebie, i piekarz, którego uniosły dwa anioły z pytlowej mąki, i kowal, któremu ogień służył do mszy w kuźni, i zegarmistrz, co na swój sposób doglądał wieczności, i aptekarz dozujący trucizm, i hycel, w którego chłopcy rzucali kamieniami, i śmieciarz, ten uważny czytelnik przemijających wartości. Wreszcie wszyscy, bez których ulice byłyby jak rzeki bez wody. Murarze, kupcy, artyści i sędziowie omylni, jak ślepcy w strzelnicy. Miasta tego podwórza wśród czynszowych kamienic były żaglowymi okrętami, które nigdy nie wypłynęły ku przylądkom dobrej nadziei. To miasto, wyciszone we mnie do imienia, jest starą monetą z wizerunkiem lwa.
która już dawno wyszła z obiegu, ale nie straciła na wartości. Ściskam w dłoni ten obol pamięci, którym nie wkupię się w łaskę mojego drugiego cienia, zaszytego we mnie wysoko aż po oczy. Dom. Odszukałem dom ten, pięć szerokich schodów, szczerniałe sztachety, strzegą ciszy ogrodu, okna puste, to dziwne, o tej porze dnia, gdzie jest twarz mojej matki, kto ją tutaj zna? Wszystko takie, jak było, wszystko inne przecież, tego samego domu nie ma dwa razy na świecie. Szklane drzwi, lecz nie szyby w nich, a płytki lodu. Obco patrzą w ich świetle, nie ma już barw miodu. Dziki bez, czy w gałązkach jego wciąż ta gorycz, imię pewnej dziewczyny miało smak tej kory. Przyszedłem dom zobaczyć, nie powiem nikomu, że byłem, nie zostałem, nie ma domu w domu. Lwów. Ewie. Czy wiesz, jakie to szczęście urodzić się we Lwowie i patrzeć z góry Jacka na wysoki zamek, na place i ulice, na lwy przed ratuszem? I czy wiesz, co to znaczy opuścić to miasto, być wygnańcem, żyć daleko stąd jak niewidomy? Jakże miałbym tam jechać, aby być gościem własnego domu?
Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach konkursu pod nazwą Polonia i Polacy za Granicą dwa tysiące dwudziestego trzeciego ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego piątego realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Publikacja wyraża лише погляди авторів і не може бути ідентифікована з офіційною позицією Міністерства закордонних справ Польщі і Фонду «Свобода і демократія».